piątego sierpnia, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. Pomimo licznych apeli policji i wysokich kar, pijani wciąż wsiadają za kierownicę swoich pojazdów, powodując tym samym zagrożenie w ruchu drogowym. Kolejni pijani zostali wyeliminowani z ruchu dzięki czujności obywateli.
Pijani kierowcy na drodze to wciąż poważne zagrożenie w ruchu drogowym. Mimo licznych policyjnych apeli za kierownicę wciąż niestety wsiadają nietrzeźwe osoby, powodując zagrożenie w ruchu drogowym. Mieszkańców prosimy o reakcję w przypadku, gdy widzą osobę nietrzeźwą wsiadającą za kierownicę. Uniemożliwiając jazdę pijanemu kierowcy, chronimy przed nieszczęściem nie tylko jego samego, ale też tych, których może on spotkać na swojej drodze. Pamiętajmy, że nasza reakcja może uratować czyjeś życie. Jednocześnie dziękujemy wszystkim, którzy interweniują na widok nieodpowiedzialnych kierowców. Bełchatowscy policjanci interweniowali wobec pijanych kierowców, którzy zostali właśnie ostatnio ujęci przez obywateli. pięćdziesięciojednoletni kierowca Peugeota miał w organizmie ponad dwa promile alkoholu, natomiast pijany trzydziestoletni kierowca skutera z zakazem prowadzenia pojazdów spowodował kolizję z Volkswagenem i odjechał z miejsca zdarzenia. Miał również w organizmie blisko dwa promile alkoholu.
Ministerstwo Zdrowia poinformowało, że w ciągu minionej doby w powiecie bełchatowskim nie odnotowano osób zakażonych koronawirusem. Liczba osób objętych kwarantanną wynosi sto sześćdziesiąt jeden, natomiast liczba wykonanych testów osiemdziesiąt osiem, w tym zero z wynikiem pozytywnym. W województwie łódzkim jest siedem osób zakażonych koronawirusem. Potwierdziły to uzyskane pozytywne wyniki testów laboratoryjnych. Liczba osób objętych kwarantanną wynosi sześć tysięcy trzydzieści osiem, natomiast liczba wykonanych testów dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt osiem, z czego siedem osób otrzymało wynik pozytywny. W całej Polsce natomiast mamy sto siedemdziesiąt sześć nowych i potwierdzonych przypadków zakażenia. Liczba przypadków śmiertelnych sześć. Jeśli nie macie Państwo jeszcze zaplanowanego weekendu, to mamy coś dla miłośników muzyki na żywo. ósmego sierpnia w niedzielę o godzinie dziewiętnastej w Kulturze na Boku odbędzie się koncert gitarowy Mateusza Trandy. To kompozytor, którego niejednokrotnie można było usłyszeć na scenach klubowych w Polsce, ale i nie tylko. Gitarzysta akustyczny wywodzący się z tradycji folkowo-bluesowych. W jego repertuarze można usłyszeć oryginalne autorskie aranże dobrze już znanych utworów, ale również własne kompozycje, które trafiają w najgłębsze zakamarki duszy. Kultura na boku zaprasza wszystkich zainteresowanych. Wstęp jak zwykle z hojności serca.
Letni nabór do Akademii G K S u Bełchatów trwa. Warto dodać, że trenować mogą zarówno chłopcy, jak i dziewczęta. Nad prawidłowym rozwojem podopiecznych Akademii czuwa dwudziestu czterech licencjonowanych trenerów, w tym dziewięciu z licencją U E F A A.
Aktualnie prowadzimy nabór do drużyn chłopców urodzonych w rocznikach dwa tysiące trzynastym dwa tysiące siedemnastym. Jest to nowość w naszej akademii. Będziemy prowadzić szkolenie dla chłopców właśnie nawet cztero-pięcioletnich. Rozpoczął się również nabór do drużyny dziewcząt. Nie było jeszcze drużyny dziewcząt w G K S-ie Bełchatów. Od tego sezonu prowadzone będą zajęcia właśnie dla dziewcząt. Już rozpoczęły się one w ostatni poniedziałek. Zajęcia prowadzi pani trener, była zawodniczka Ekstraligi, pani Angelina Łąckiewicz, która występowała w Ekstralidze w drużynie G K S-u Katowice. Serdecznie zapraszamy na zajęcia. Więcej informacji można uzyskać na naszej stronie internetowej, tam jest kontakt do pani trener. Na pierwszych zajęciach oczywiście chodzi o zapoznanie się z naszą akademią, z trenerami, z rówieśnikami. Dopiero na dalszym etapie weryfikowane są umiejętności, prowadzona jest selekcja, natomiast tak jak mówię, pierwsze treningi, pierwsze tygodnie to jest, to jest zapoznanie się z atmosferą, wszystkim tym, co się dzieje na treningu piłkarskim. Baza treningowa G K S-u Bełchatów, a w zasadzie Miejskiego Centrum Sportu, który, które użycza nam obiektów, jest w naszym regionie w zasadzie jedna z najlepszych dla młodych adeptów piłki nożnej. Jest to duży atut, mamy naprawdę świetnie przygotowane właśnie przez M C S boiska, także nic, tylko trenować. Aktualnie w Akademii trenuje około trzystu zawodników, także w sekcji zapaśniczej. Mamy nadzieję, że po tegorocznym letnim naborze ta liczba znacznie wzrośnie, bo tak jak mówię, powstanie kilka nowych drużyn, najmłodszych drużyn chłopców oraz drużyna, a może drużyny dziewcząt.
Przygotowania kadry G K S u Bełchatów do meczu drugiej kolejki e-Winner drugiej ligi ze Zniczem Pruszków na finiszu. Wczoraj podopieczni Patryka Rachwała trenowali na murawie bełchatowskiego stadionu. Dla większości zawodników była to pierwsza w życiu okazja do pracy na murawie przysportowej.
Niektórzy dzisiaj na przykład po raz pierwszy są na głównej płycie. Do tej pory trenowaliśmy za halą. Tutaj mamy dzisiaj wyjątkową okazję, żeby wrócić tutaj na stadion, przyzwyczajać się do tego obiektu, żeby w sobotę czuć się jeszcze lepiej. Tu mówię o tych nowych, no bo nasi starzy wyjadacze doskonale znają oczywiście stadion przysportowej.
Do zajęć wrócili Kacper Sionkowski, Mateusz Kępski i Kajetan Kunka. Na murawie można było także zobaczyć Łukasza Wrońskiego, który jest powoli wprowadzany po rehabilitacji.
Wcześniej no nie, ta możliwość wejścia na główną płytę ograniczona była ze względu na rozgrywanie meczów przez dwa kluby, przez G K S i, i Raków. Trzeba było tę murawę oszczędzać, bo zdajemy sobie sprawę, czasami były weekendy, kiedy graliśmy my i Raków, więc ta murawa dostawała w kość. Teraz jesteśmy tylko my i można ten raz W tygodniu, jeśli pogoda na to pozwoli, na murawę wejść. Bardzo dziękujemy za to Miejskiemu Centrum Sportu, bo to jest bardzo ważne dla zawodników.
Dzisiaj bełchatowianie trenowali na boisku numer dwa Miejskiego Centrum Sportu. Podobnie będzie w piątek. W sobotę natomiast czeka ich pierwszy domowy mecz sezonu. W sobotę pierwszy mecz przy Sportowej. Dla kibiców brunatnej drużyny, jak informuje klub, udostępnione będą trybuny wschodnia, zachodnia i północna. Zmiana organizacyjna dotyczy trybuny wschodniej, na którą zgodnie z życzeniem samych kibiców wraca tak zwany młyn. Trybuna południowa ma być natomiast udostępniana w wyjątkowych sytuacjach. Kibice, którzy zagoszczą na stadionie w sobotę, proszeni są o zajmowanie co drugiego miejsca w sektorze w rzędach naprzemiennie. Zasłanianie ust i nosa jest obowiązkowe w sytuacji braku możliwości zachowania półtorametrowego dystansu. Sprzedaż wejściówek dla sympatyków G K S u prowadzona jest przez stronę internetową oraz w punkcie obsługi kibica do szóstego sierpnia w godzinach od czternastej do osiemnastej. W dniu meczu natomiast bilety można nadal kupować przez internet, natomiast w P O K u będzie możliwa wymiana lub odbiór kart kibica oraz pomoc w zakupie wejściówek od godziny trzynastej. To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.